Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie, nazywam się Dawid Skoczylas i dzisiaj chciałbym się podzielić z wami moją opinią o gimbalu Feiyu Tech AK2000. Gimbala dostajemy w styropianowym case'ie, który na pierwszy rzut oka nie wydaje się zbyt solidny. Jednak po pół roku użytkowania mogę powiedzieć, że wszystko jest z nim ok, mimo iż walał się w bagażniku ze statywami i innym sprzętem, kładłem go milion razy na ziemi, leżał w górach na kamieniach, obijał się o drzewa i wszystko jest z nim w porządku. W zestawie otrzymujemy 4 baterie o pojemności 2200 mAh każda. Producent podaje czas pracy na tych bateriach około 14 godzin, niestety czas ładowania to aż 5 godzin. Ja ze swojego doświadczenia powiem, że 8 godzin pracy nie powinno być większym wyczynem. Wiadomo, jest to zależne od tego, jak ciężki jest nasz setup, albo jak dobrze wyważymy takie urządzenie, bo czym lepiej odciążymy silniki, tym nasz gimbal dłużej popracuje na jednym ładowaniu. Śruba mocująca aparat do stopki jest śrubą motylkową, co jest fantastycznym rozwiązaniem. Zawsze irytowało mnie, kiedy musiałem mieć ze sobą monetkę, żeby dokręcać tą klasyczną śrubę. No i wiadomo, stopka jest w standardzie Manfrotto, więc tylko wypinamy ją z gimbala, wpinamy w statyw i jesteśmy gotowi do dalszej pracy. Kolejnym fajnym rozwiązaniem w tym gimbalu jest coś, co projektanci wymyślili fantastycznie, a mianowicie podbicie na końcu stopki. Kiedy chcemy korzystać z małych bezlusterkowców, np. takich jak Sony A6500 i kitowego obiektywu, powiedzmy 18-105, to często pojawiał się taki problem, że aparat był po zamontowaniu na stopce delikatnie pod kątem. Wiadomo, można było to niwelować ściągając tulipana lub dosuwając aparat do początku stopki. Tutaj dzięki temu rozwiązaniu po prostu go przykręcamy, mocujemy, on jest delikatnie odsunięty. Mocujemy aparat na podbiciu, dodajemy stopkę podtrzymującą obiektyw i ten problem praktycznie znika na zawsze. Aby przygotować gimbal do pracy, wystarczy odkręcić dolną część rękojeści, wsadzamy baterię, zakręcamy, przykręcamy statyw i możemy wyważać gimbala. Po wyważeniu nie pozostaje nam nic innego, jak tylko włączyć gimbal. Słyszymy charakterystyczny dźwięk i jesteśmy gotowi do pracy. Satysfakcjonujące, mógłbym się tak bawić cały dzień. Po lewej stronie rękojeści znajduje się pokrętło, które służy dwóm celom. Po pierwsze obsługi follow focusa, którego ja nie posiadam. Po drugie możemy nim sterować wszystkimi osiami naszym gimbalu i w momencie, kiedy naprawdę mocno namieszamy i chcemy wrócić do pozycji wyśrodkowanej, wystarczy dwa razy wcisnąć przycisk, który znajduje się z przodu urządzenia. Gimbal posiada trzy tryby pracy. Po pierwsze domyślny, który jest dostosowywalny przez aplikację czy też urządzenie, gdzie możemy ustalić, jaki jest czas reakcji silników czy ich siła. Po drugie tryb smooth, w którym to silniki reagują nieco dłużej na każdy nasz ruch i ruchy są nieco płynniejsze, i tryb action, w którym gimbal, jak wiadomo, staje się bardzo responsywny. Ja, aby moja praca przebiegała jeszcze sprawniej, dostosowałem tryb domyślny do swoich potrzeb, a w momencie, kiedy potrzebuję, żeby gimbal stał się nieco agresywniejszy, przytrzymuję przycisk, który znajduje się z przodu urządzenia, no i gimbal jest bardziej responsywny. No i wisienka na torcie, czyli 1,5-calowy ekran dotykowy. Moim zdaniem bardzo fajne rozwiązanie, wszystko jest pod jednym palcem, szczególnie że ekran jest dość responsywny, nie ma z nim żadnych problemów, lagów, trafiamy w punkt, ja jestem z niego bardzo zadowolony. Kolejnym atutem tego gimbala jest jego cena, możemy go nabyć za jakieś 1400 zł. Patrząc na konkurencję, Zhiyun jest w podobnej półce cenowej. Jeśli chodzi o Ronina S, no to jest to troszeczkę większy wydatek. Producent podaje udźwig urządzenia do 2,8 kg, co moim zdaniem jest wystarczające, szczególnie jeśli pracujemy na lekkich bezlusterkowcach. Wiele osób zastanawia się nad tym, czy lepiej zainwestować swoje ciężko zarobione pieniądze w Feiyutecha, Zhiyuna czy może Ronina S. Moim zdaniem wszystkie te urządzenia są do siebie dość podobne. Jeśli my wiemy, jak z nich korzystać, to każdy z nich spełni swoją funkcję i naprawdę nie ma to większego znaczenia. Ja postanowiłem kupić Feiyutecha przez wzgląd na to, że łączy dwie rzeczy z Ronina S i Zhiyuna. Mianowicie mamy silnik, który jest odchylony do tyłu, przez co widzimy, co dzieje się na wyświetlaczu. Ponadto waga tego gimbala jest zdecydowanie mniejsza niż Ronina S, no i dla mnie sprawdza się on świetnie. Nie chcę za bardzo zagłębiać się w specyfikację tego sprzętu, omówiłem zagadnienia, które są dla mnie najbardziej istotne, zostawiam jednak link w opisie do strony producenta, tam znajdziecie wszystkie pozostałe informacje. Mówię o tym gimbalu w samych superlatywach, dlatego że za te pieniądze nie wiem, czy mógłbym oczekiwać czegokolwiek więcej. Wiadomo, że jeżeli będę potrzebował mocniejszego urządzenia, sięgnę po coś z wyższej półki typu Ronin M, Ronin MX i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie to urządzenie spełnia moje oczekiwania, jest małe, mobilne i bardzo serdecznie je polecam. I taka mała porada ode mnie. Moim zdaniem lepiej wyważyć gimbala bardzo dobrze i zapiąć na nim wąskie szkło niż coś bardzo szerokiego, wtedy wszystkie ujęcia wyglądają tak samo i są nudne, a w momencie, kiedy jesteśmy w stanie dobrze poprowadzić dobrze wyważony gimbal, na przykład na 85 mm, efekty są bardzo ciekawe. Jeżeli materiał Wam się podobał, zapraszam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji, bo takich materiałów będzie więcej. Do usłyszenia, cześć!